Siemanko, siemanko, z tej strony Maciej, gramy sobie w Standoff 2. Mecz sojuszników. Sojuszników gramy. Chciałem nagrać z czteroma widzami. Mecz turniejowy. Ale ranga zbytnio się... Jakby oni na razie nie odpisali na moim Discordzie. To, co im napisałem, że czy grają. Więc gram sojuszników z Śmietanką, którego pozdrawiam serdecznie. Co? Kurde, formy brak, bo do ostatniego odcinka ani razu w sumie nie zagrałem. Nie no, parę razy tam trzy gierki, ale co to trzy gierki? W jednym dniu ja z tydzień nie grałem w tą grę, więc nie dziwmy się, że taka tragedia. Jestem ciekawy z oni. Jak to jest możliwe? Goście albo są... Nie no, nieważne. Mhm. No wiedziałem, że tak będzie, że w dwójkę na mnie wyjdą. A też wiedzieli, że ja tu jestem. Więc... Dobra, ale teraz... Ci mają? Nie wiem, może ta. Wiedzą na razie wszystko. Co?
Jak będzie runda, z której my startujemy, to zobaczę, w jakim czasie oni ma... Bo to jest podejrzane akurat to, co teraz zrobił gość. Teraz to okej, ale... Kurde no! Teraz to okej, ale tamto poprzednie, no dziwne to było to, co ten przeciwnik zrobił. Nie, nie zaskoczę. Okej. Kurde, no na dobrych trafiliśmy. Sprawdzę, jakie mają rangi. Goście danych rang nawet nie mają. Fajnie. W pierwszej rundzie dało się to ugrać. Nie wiem, jakim cudem on wie, że tutaj akurat przyszłem. Ale nieważne, zobaczymy. Czy da się tak szybko, jak on wtedy wszedł? To jest tragedia, to jest tragedia. Zobaczymy, co się da.
Kurde. Nie no, to tragedia meczyk. Nie no, drugi mecz gramy. Wracamy po cięciu. Tym razem mam nadzieję, że nam pójdzie lepiej. Po co ja to przeładowuję? Ja też nie jestem na słuchawkach, więc ja nie słyszę, gdzie oni są. Drugi z tej strony. Nie no, musimy chociaż rundę wygrać. Ja nie mogę, jakiego ja mam tragicznego cela teraz. Za mało w to gram. Ale śmietanka ma dobrego cela. Brawo. Jest chociaż jedna runda. Ale ja tragedia, ja tylko trochę zadałem, no i co? Musimy formę przewrócić. Nie, ja wolę tym strzelać. No i specjalnie spamiłem, żeby najwyżej mogę go jakimś cudem strzelić. To jest niemożliwe.
Nie no, ta runda przegrana. 2-1. Musimy to odrobić. To już widać, że trochę łatwiejszy mecz niż tamten, czyli chodzi mi o to po prostu, że teoretycznie powinno pójść nam lepiej. Ale czemu mi daje bombę? Czemu mi? Jakim cudem on wie? Nie no, to jest tragedia. 0 fragów, 4 śmierci. Co ja robię? Nie wierzę, że go nie trafiłem. Oceniając. Kurde, nie no, cel tragedia. Aha. Gdybym miał słuchawki, to bym wiedział, że ktoś do mnie idzie, ale nie mam. Jakby mam, ale teraz nie jestem na nich, bo chcę, żebyście też jakieś dźwięki słyszeli z gry. A mam cicho podgłoszony telefon. To może trochę podgłośnię. Dobra, jeszcze raz. Ta gra nie jest taka głośna jak inne. To w tym można trochę głośniej. Ale nie idzie, nie idzie. Nie idzie mi granie. Jest. Brawo. W końcu frag. W końcu jeden frag. W końcu coś mi się udało. Wiedziałem, że ja będę miał. A teraz może ich zaskoczę. Ale nie.
Kurde. Nie no, tragedia forma. Jeszcze jak kiedyś miałem ją dobrą, to teraz to jest kompletna tragedia. Jeden frag. Za mało gram w tą grę. Ja muszę formę swoją przywrócić, bo tak to codziennie nagrywałem standoffa, tak? Poprzednio ten, nie wiem, 3 tygodnie temu, no to ja nagrywałem codziennie standoffa, a teraz to ja gram raz na tydzień może w niego. No ja se formy tak nie odbuduję. Ale śmietanka akurat się stara. Ale ja nie mam celności. Ja gram, jakbym nie umiał strzelać. A tak w sumie zawsze było. Ale nie było tak tragicznie jak dzisiaj. Bo dzisiaj to w ogóle prawie nic nie umiem trafić. Może mi od pleców zajść. Na teraz też może mi w sumie zajść. Coś tu biegnie. Kurde, no mówię. Nie mam celności, muszę zacząć więcej w to grać. Bo to jest po prostu dramat. To jest po prostu tragedia. Kiedyś słabo grałem, tak, ale teraz to jeszcze gorzej. Po co ja strzeliłem? Tylko sprzedałem. Kurde! Nie wiem, o co ja się tam blokowałem.
Może tak zagram. No ale nie no, teraz już trzeba walczyć. No nie wierzę, no forma. Forma. Nie no, to jest tragedia dzień.